No, witam, nazywam się Maślak Rafał, prowadzę firmę handlowo-usługową. Akurat teraz mamy koszenie kukurydzy. Najbardziej witam fanów John Deere'a. Kosimy właśnie sieczkarnią 8500. Testujemy maszyny, testujemy, zastanawiamy się nad zakupem. Ogólnie John Deere'em zacząłem kosić w 2006 roku. Prawdopodobnie na Lubelszczyźnie prowadziłem kempera sześciorzędowego 450. W 2006 roku to jest powiedzmy 18 lat temu już kosiłem właśnie kemperem, John Deere'em maszyną. Obecnie mamy John Deere'kę jedną 7450 z 2009 roku i dwa klasy Jaguary, jedną 950 z 2021 roku, jedną świeżyznę 2024 rok. Wzięliśmy na testy tą maszynę John Deere'a, zobaczyć jak ona, co jest zrobione, ulepszone według tych starszych, bo zastanawiamy się nad trzecią maszyną, bo mamy bardzo dużo koszenia. Na obecnie skosiliśmy już 1200 hektarów, a jesteśmy w połowie sezonu. Kosimy na zmianę całodobowo, dzień, noc. 1000 hektarów praktycznie wychodzi na jedną maszynę. Często jest tak, że kierowcy się tylko zmieniają, że maszyny nie gasną. Jest to kilka dni w sezonie takich, że sieczkarnie tylko zjeżdżają na bazę, zatankować. Kierowca się zmienia. Ten, co pracował całą noc, idzie spać, odpocząć. Drugi siada i jedziemy, żeby klient był zadowolony. W ciągu doby około 60 hektarów się kosi. Moja przygoda zaczęła się, jak byłem w wojsku, tata powiedział, że przepisuje na mnie gospodarstwo. <laughs> No i w wojsku jeszcze do tego dowiedziałem się, że będę tatusiem. <laughs> Także szybko, oporowo. W wieku 21 lat. Co lubię w rolnictwie, do 2016 roku no, gospodarzyliśmy, mieliśmy gospodarkę dużo, tam z 80 sztuk bydła, 30 było gdzieś tam dojnych. Dosyć mieliśmy dobrą wydajność, nawet w 2008 roku miałem 9300 wydajność. W 2008 roku to byłem trzeci w książce pod oceną na powiat łukowski. To jest bardzo było dużo, ale poświęcałem sporo czasu tym zwierzakom.
Ta maszyna wyposażona jest w naprowadzanie RowSense. To jest bardzo wygodne prowadzenie. Korzystam z niego. Także to polecam każdej jednej firmie, żeby takie naprowadzanie było, bo jest bardzo korzystne z tego względu, że nie wyjeżdża z rządków. Tylko że oczywiście jak jest dobrze posiane, jak jest pod nawigację posiane, to jest luks sprawa. Obecnie tutaj widzimy na tym monitorku suchą masę. W jakich procentach? W tej chwili jest 39, 41. No zmienia się, bo to cały czas mierzy sobie wilgotność. Można to zrobić mapowanie i tutaj widać, gdzie jest koszone i później klikamy, zakończamy i wiemy, ile mamy hektarów skoszone. Dla użytkownika takiej maszyny jest wygodnie, bo nie zgadujesz, nie pytasz się rolnika, ile jest hektarów, tylko rolnikowi możesz pokazać, ile jest faktycznie, ile jest skoszone areału. Akurat ten sezon w 2024 roku jest bardzo szybki, bardzo wcześny. Nie ma wcale deszczu. Kosimy przed 15 sierpnia już zaczęliśmy, a mamy już skoszone 1200 hektarów. To jest praktycznie połowa sezonu, a mamy 12 wrzesień, a ogólnie to zawsze kosimy tak gdzieś do połowy października. W tym momencie to prawdopodobnie początek października będzie koniec sezonu. O 2 tygodnie mamy wcześniejszy zbiór. Kosimy akurat tutaj na rozrzutnik, bo jest wysoko 3-metrowe pryzmy, przyczepami jest ciężko wjechać. I dlatego tymi sprzętami się wjeżdża, dosypuje się pryzmy lub mniejszych gospodarzy, którzy tam mają powiedzmy 5 hektarów czy 2 hektary, to przyczepą dużą, jak tam 40 metrów czy 50 metrów, no to trochę przydużo, bo mają 10-15 metrów kopiec, pryzmę, no to raczej trochę przydużo, a tak to robimy sobie takie rozrzutniki, przerabiamy trochę na objętościówki, dlatego duże koła są na mokre tereny, najlepsze co tylko może być. Konkurencja się śmieje, że to taczki, a ja nie zwracam na to uwagi, dlatego konkurencja kosi 300-400 hektarów, a my kosimy 2,5 tysiąca teraz w tym roku prawdopodobnie 2,5 tysiąca hektarów skosimy, także pozdrawiam całą konkurencję.
Prowadzę tą działalność dlatego, że mam zajebistą ekipę, z którą współpracujemy od kilku lat i dlatego tym się zajmujemy, inaczej byśmy tego nie robili, bo ja zajmuję się bardziej handlem maszynami rolniczymi, z tego mam większe pieniądze, ale mam chłopaków kilka lat, z którymi pracuję i nie chcę ich zwalniać, czy żeby sobie szukali innej pracy. Mieszkają blisko mnie, mają rodziny, jedni rodziny, jedni wolni są, znajdują sobie kobiety, dziewczyny <laughs> przy usłudze. Mamy takiego jednego oporowca, Damiana Jurzystę. Pozdrawiam jego i całą ekipę. <laughs> Subskrybujcie i bądźcie na czasie, bo technologia idzie do przodu, cały czas są nowości, nowości, nowości. Także oglądajcie, żeby nie być w tyle. Ja też oglądam, kupuję nowe maszyny. Oporowo, całodobowo. Dziękuję, pozdrawiam, cześć, hej.